Witam wszystkie panny. Dziś przesłanie na luty 2024. Karty już potasowałam. Będę korzystać z dwóch talii. Omówię dzisiaj kartę ogólną miesiąca dla Was. Pracę, co będzie słychać w pracy, co może się wydarzyć, jakie sytuacje oraz w miłości również, w relacjach, związkach, co się może podziać. No i zobaczymy, co radzą karty i przed czym ostrzegają, czy przed kim. Zobaczymy wszystkiego, zaraz się dowiemy. Zobaczymy, jakie energie karty pokażą, co będą chciały w ogóle pokazać. Panny. Karta ogólna miesiąca. Jaki ten luty będzie dla Was? Zobaczmy. Luty. No, powiedziałabym, że to będzie miesiąc działania. Tutaj będziecie działać, nie będziecie sobie chcieli pozwolić na jakiś odpoczynek czy no, jakąś bierność. Raczej będziecie chcieli być cały czas aktywni i będziecie chcieli coś po prostu robić. Tutaj tak, zarysowują się takie energie, które mówią o tym, że przede wszystkim będziecie mogli na kogoś liczyć w lutym, będziecie mieć czyjeś wsparcie, poparcie. Jeżeli będziecie chcieli podzielić z kimś pomysłem, to tutaj będziecie mogli liczyć na kogoś, kto w jakiś sposób Was wesprze. Także czy zwierzyć się będziecie mogli, czy doradzić, to tutaj zawsze ten ktoś Wam w jakiś sposób pomoże, więc prawdopodobnie to jakiś przyjaciel, bynajmniej osoba, którą uważacie za przyjaciela. W lutym może być taka sytuacja, że będziecie chcieli coś kontynuować. Na przykład już będziecie mieć jakieś plany dotyczące czegoś, na przykład sytuacji zawodowej i będziecie chcieli po prostu kontynuować czy swoją pracę, czy jakieś swoje przedsięwzięcia, czy jakieś projekty. Natomiast nie będziecie do końca jeszcze przekonani do słuszności swoich decyzji, czy też do tego, co może się jeszcze wydarzyć. Więc tak jakby to wsparcie właśnie w tym przyjacielu było być może potrzebne po to, żeby Was tak pchnąć ku temu, żeby Was tak wsparł i powiedział, że to jest świetny pomysł, idź w to. Czy też w relacjach na przykład możecie mieć kogoś na oku, a tutaj nie podejmować żadnych decyzji, zastanawiać się. Więc niby byście chcieli, ale z drugiej strony nie robicie żadnego kroku, by iść do przodu, po prostu by działać. To jest takie pokazane, takie stanie w miejscu fizycznie podczas tego, gdy w głowie mam już tysiące planów na przykład czy wizji na dany temat, na daną strategię, na dany projekt, na daną osobę. No mniej więcej tak to się zarysowuje.
Taka energia, która być może tutaj też jest tak, że na przykład jakiś kurs chcecie robić, wiecie, co byście chcieli robić, wiecie, gdzie wszystko, macie już szczegóły dopracowane na ostatni guzik, wszystko jest zapięte, jaki kurs, co, jak, ale jeszcze gdzieś macie takie obawy być może, czy też jeszcze nie idziecie na ten kurs, nie podpisujecie. Wiecie, żebyście chcieli, ale być może na przykład brakuje Wam środków finansowych na ten kurs, tak? Dlatego jeszcze musicie chwileczkę poczekać. Być może nie jesteście jeszcze do końca przekonani, czy na przykład ten kurs będzie dobry, czy on się Wam przyda. A niby chcecie, ale jeszcze się wahacie. Więc to jest właśnie taka energia. Tutaj też jeśli chodzi o kogoś, to też niby chcecie się spotkać, ale jeszcze tak jakbyście nie byli być może pewni tego, czy też nie jesteście pewni tej osoby, siebie. Różnie tutaj można mieć odczucia w zależności od sytuacji, ale to mniej więcej są takie sytuacje. A tutaj może być też w miesiącu, w lutym dla Was jakaś rozmowa. Ta rozmowa może być z szefem, spotkanie z szefem, więc tutaj szef może się, zaznacza się dla niektórych z Was w jakiś sposób. Tutaj też również może być tak, że w lutym poznacie kogoś i to będzie osoba, która no właśnie w jakiś sposób na Was wpłynie, w sensie takim, że nie przejdziecie obojętnie obok niej. To może być ktoś o kim pomyślicie tak poważniej. Natomiast zarysowuje się tutaj taka sytuacja, możliwość. To może być osoba poznana właśnie na kursach, w pracy, czy też ogólnie w życiu. No dobrze, a zobaczmy sobie pracę. Jak będzie wyglądać praca w lutym dla Was, panny? Praca. Może zakończyć się taki okres takiego działania, nadmiaru obowiązków, kiedy musieliście po prostu dawać z siebie ogrom energii, pracy, potencjału. Może być tak, że po prostu mieliście bardzo dużo pracy. Tutaj karty pokazują, że balansowaliście na przykład między jakimiś ofertami, między jakimiś propozycjami, możliwościami. I tak jakby to się zakończyło. Być może, znaczy zakończy, tak, w lutym. Więc może zakończyć taki faktycznie czas, kiedy tego było, powiedziałabym, nadmiar. I tutaj mówię, była potrzeba organizacji. Być może będzie właśnie tak spokojniej, zrobi się troszeczkę, odejdą pewne rzeczy, odejdą jakieś tam, powiedzmy, propozycje. Tutaj mogło być na przykład nadmiar tych klientów, chcieliście wszystko pogodzić z sobą, więc nie chcieliście nikomu odmówić, z każdym chcieliście porozmawiać.
Czy na przykład usługi, chcieliście wykonać wszystko, czy kontrakty wszystkie braliście tak na siebie i nie mieliście czasu dla siebie. I tutaj tak jakby przyszedł czas, kiedy będzie można to zakończyć. Więc faktycznie może tu być tak, że będzie zakończać właśnie taki okres, może przyjść spokojniejszy czas, aczkolwiek niewykluczone, że na przykład kończycie coś, a tutaj dojdą Wam jeszcze kolejne obowiązki. Karty tego nie pokazują, pokazują po prostu tylko zakończenie właśnie tak jakby tego nadmiaru, który gdzieś tam po prostu wykonywaliście, czyli na przykład wiele projektów robiliście, czy musieliście wykonać, współpraca z wieloma osobami, no tak jak mówię, no multum, multum rzeczy, co tutaj właśnie mogło być tak, że nie mieliście czasu dla siebie. A natomiast bardzo dużo poświęciliście tutaj czasu i organizacja i wszystko, jeśli chodzi o tą pracę. I tak jakby właśnie to się miało zakończyć. No kwestia jest tego, czy faktycznie zakończa się i będą jakieś nowe pomysły wdrażane, nowe perspektywy, zakończy się ten taki okres, że po prostu jest tego nadmiar, czy po prostu będzie tego jeszcze więcej. Tego nie wiem. Natomiast mam wrażenie, że raczej będzie spokojniej, ale zobaczymy. Zobaczymy. U każdego z Was może być to w drugą stronę, więc trudno tak powiedzieć. Dobra, a zobaczmy, co karty radzą w takim wypadku, jeśli chodzi o pracę. No właśnie, radzą. Jeśli chodzi o pracę, to powiedziałabym, że karty mówią o takim zadowoleniu. O tym, że jesteście po prostu zadowoleni. Być może będziecie faktycznie, żeby tutaj mogą radzić Wam też, żeby właśnie ten więcej czasu, czyli bardziej by oznaczałoby to, że jednak będzie więcej spokoju, powiedziałabym, w tym lutym. Że skończy się jakiś tam okres właśnie no tego, powiedzmy, tego braku czasu dla siebie, o tak. I tutaj radzą Wam na przykład czas spędzić z rodziną, może być taka rada od kart. No radzą Wam, żeby cieszyć się z tego, co będzie, że właśnie być może właśnie będzie taka możliwość, tak, żeby właśnie ten czas. Ogólnie w każdym bądź razie w lutym wiadomo, że taka sytuacja może nastąpić gdzieś pod koniec. Czas jest nieokreślony w kartach tak naprawdę, więc po prostu może być tak, że na przykład pod koniec lutego dopiero będziecie mieć ten czas na przykład takich, powiedzmy, żniw w cudzysłowie się będzie kończył. I karty radzą, żeby zająć się rodziną, żeby więcej o niej myśleć, żeby więcej czasu po prostu jej poświęcić i spędzać. Więc tutaj miejcie to na uwadze faktycznie. A przed czym ostrzegają?
Przed wracaniem do przeszłości, do tego, co było. Więc faktycznie możecie tutaj mieć tendencję do tęsknienia za tym właśnie takim właśnie tym, że nie mieliście tego czasu jednak. Czyli faktycznie tutaj pokazuje się, że bardzo Wam to służyło, że na przykład było tyle tej pracy, nadmiar wręcz bym powiedziała, że trzeba było organizować sobie wszystko, że po prostu działo się, cały czas się działo. Tak jak tu karty mówią, że to będzie taki miesiąc, kiedy będzie się cały czas coś działo, będzie cały czas w biegu, może nie tyle w biegu, ale po prostu w działaniu. I tu faktycznie w pracy jest to pokazane, no ale w każdym bądź razie karty Was ostrzegają przed właśnie wracaniem do przyszłości, więc może dobrze, że tak jakbyście mogli się skupić więcej na rodzinie, to może i dobrze, żeby po prostu nie wracać do tego, co było, że właśnie ten czas. Także może dla niektórych z Was faktycznie ten czas nie jest taki korzystny. Niektórzy z Was lubią ten bieg, inni nie. Także tutaj energie mogą być zamienne, ale tak jest. Tak karty pokazują. No dobrze. A zobaczmy, co w relacjach, co w miłości, w relacjach, co się tutaj może wydarzyć. Co się może tutaj wydarzyć? Może tutaj do Was ktoś wrócić z przeszłości. Tu może Was prosić o wybaczenie. Pokazują mi się takie karty, które mówią o tym, że macie ogromny potencjał, macie dużo siły. Macie dużo siły, żeby przezwyciężyć jakieś problemy, jakieś sytuacje, które w jakiś sposób Wam nie dawały spokoju. Może staniecie oko w oko na przykład z jakimś romansem i będziecie chcieli po prostu się z niego wyswobodzić, albo nie będziecie chcieli w niego wchodzić, albo niektórzy z Was ulegną. W każdym bądź razie tutaj karta siły mówi o jakimś przyciąganiu faktycznie fizycznym. Natomiast kolejna karta, która tu się pojawiła, mówi o takiej energii, że trzeba komuś wybaczyć, że dobrze by było komuś wybaczyć, żeby po prostu podać sobie ręce. Więc tak jakby ktoś wracał do Was i być może prosił o wybaczenie, być może prosił o drugą szansę. Tutaj karty mówią, że będziecie mieć na tyle, powiem, może energii, czy też na tyle siły, żeby po prostu stanąć z tą sytuacją twarzą w twarz. I tutaj może będziecie musieli podjąć właśnie takie decyzje, czy a na pewno wybaczyć, natomiast czy dać sobie drugą szansę, czy nie, no to już od Was będzie zależeć. Natomiast karty o tym mówią. Mówią tutaj również o jakiejś informacji, która może do Was przyjść, może być bardzo ważna dla Was. Także też mogą o tym mówić. Może to będzie informacja, dzięki której podejmiecie jakieś kroki, jakieś decyzje. A zobaczmy, co karty Wam radzą.
No właśnie, karty radzą, byście byli silni, byście po prostu, ja bym powiedziała, no byli sobą. I jeszcze bym powiedziała, że po prostu radzą Wam to, że tak naprawdę nie musicie o nikogo zabiegać. Tak naprawdę to o Was tutaj osoby mogą zabiegać. Więc karty Was pokazują w takim świetle no, królowej buław w ogóle. Taka karta się pokazuje. No i ona jest taka, że to o nią się walczy, a nie ona walczy o kogoś, więc jest taka, powiedzmy, na takim piedestale i to jest taka ognista królowa. I myślę, że chodzi o to tutaj, żebyście po prostu to wy podejmowali decyzję, żeby nie biegać za kimś na tej zasadzie, tak? Żeby po prostu, jeżeli ktoś tutaj jest nie fair w stosunku do was na przykład, to bądźcie jak królowa buław, po prostu podejmujcie decyzję, działajcie. Pokazujecie się właśnie też w takim magnetyzmie, charyzmie, że nic wam nie brakuje tak naprawdę, jeśli chodzi, nie wiem, o na przykład wygląd fizyczny czy coś, jeżeli ktoś z was ma jakieś obiekcje na ten temat, to nie, karty was przedstawiają bardzo dobrze i tutaj nie macie się o co martwić. Także jeśli chodzi o cokolwiek, w każdym bądź razie radzą właśnie, by podejmować decyzje na pewno i po prostu być pewnym tego, co się robi, co się mówi. A zobaczmy, przed czym ostrzegają. Przed jakimiś kontaktami, być może przed poznaniem kogoś na portalu internetowym, przed jakimś obcokrajowcem, może być na przykład przed jakąś propozycją wyjazdu na przykład gdzieś z kimś z zagranicy raczej. Także tutaj w ten sposób bym powiedziała, czyli uważajcie, z kim macie do czynienia, bo tutaj właśnie pokazują się jakieś takie, powiedzmy, raczej nowe kontakty niż te powracające, ale ogólnie powiedziałam przed komunikacją. No dobra. Dobrze, a zobaczmy, co jeszcze oprócz tych energii, które tutaj pokazały się w czytaniu, co jeszcze w lutym, jakie jeszcze energie będą w lutym. Zobaczmy.
Pokazują się energie. Ta jedna już się pojawiła tutaj w czytaniu i pojawia się po raz kolejny, czyli będziecie mieć tendencję do tego, żeby myśleć o przeszłości. Coś będzie Was w jakiś sposób męczyć, dręczyć, coś nie będzie Wam dawało spokoju i tutaj tak jakbyście po prostu tkwili w czymś, co już się zakończyło, co już nie wróci, co już po prostu no, nie będzie takie, jak było. Cały czas pokazuje się taka energia, bo tutaj wcześniej też się pojawiała w pracy. Ostrzegała Was tutaj karta, żebyście właśnie przestali myśleć o tej przeszłości. Byście żyli teraźniejszością, tym, co będzie, a nie przeszłością. Ta karta mówi o jakimś żalu, smutku, właśnie spowodowanym tym jakimiś zdarzeniami, sytuacjami z przeszłości. Być może ktoś Was gdzieś tam zranił i po prostu też w jakiś sposób nie możecie jeszcze o tym zapomnieć. Więc też taka energia się tutaj pojawia, więc taka troszeczkę nostalgia, tęsknota, żal za tym, co było, a nie jest. Tak jakbyście nie chcieli się też tutaj, no właśnie, otwierać na coś nowego, tak jak tutaj widzę podobna karta, podobna energia. W sensie takim, że jesteście tutaj, akurat ona mówi o pewności siebie, o tym, że chcesz, wiesz, co chcesz, ale nie robisz jeszcze tego. A tutaj pokazuje się na przykład, że nie chcesz dostrzec jakichś szans, właśnie być może z powodu tej przeszłości, że gdzieś tam tkwisz i nie chcesz jeszcze iść w jakiś sposób do przodu. A tutaj jeszcze pojawiają się na luty takie energie, które mówią o jakimś odchodzeniu, o właśnie zakończaniu. Też po raz kolejny pojawia się karta jakiegoś odejścia od czegoś. Z tym, że tutaj pojawia się takie odejście, kiedy mamy żal. No tutaj też w pewnym sensie w pracy, jak omawiałam te karty, to też mówiłam o podobnej sytuacji. Natomiast tak jakby ogólnie energie jeszcze były w tym miesiącu takie, <clears throat> że po prostu coś chcecie zostawić za sobą, coś, co bardzo lubiliście, coś, co w jakiś sposób, coś, do czego macie sentyment lub kogoś po prostu, kogoś, kogo być może kochaliście, kogoś być może komu poświęciliście czas, uczucia i tak jakbyście decydowali się tu na jakieś zmiany, na jakieś odejście. Tutaj podobnie się zarysowuje karta, mówiłam o wybaczeniu, o tym, że będziecie mieć wybór, iść razem lub osobno, tak? I też taka energia się tutaj zarysowuje, tak jakbyście mieli coś zostawić po prostu i iść. Być może dostaniecie jakieś szanse nowe, możliwości się otworzą przed wami i będziecie chcieli robić coś innego, dlatego zostawicie to, co do tej pory sprawiało wam radość, czy tak jak mówię, zależało wam na kimś, a jednak się decydujecie na jakiś krok, no, odejścia. No dobrze.
Zobaczmy. W każdym razie to są takie ogólne energie jeszcze lutego. Co może się jeszcze tutaj wydarzyć? Zobaczmy, jaka jest rada ogólna na luty dla Was. Karty radzą Wam, byście zanim podejmiecie decyzję jakąkolwiek, to byście zbierali informacje, dociekali, byście badali teren, byście po prostu uzyskiwali jakieś informacje na dany temat. Więc nie podejmujcie decyzji na przykład pochopnie, bo tutaj macie energię działania, energię buław, które najpierw robią, potem myślą. A tutaj karta mówi Wam, żeby te decyzje, radzi Wam, żeby decyzje właśnie były raczej przemyślane, byście starali się bynajmniej przemyślać te decyzje i po prostu zbierać jakieś tam właśnie informacje, by mieć większe pole właśnie do tego, większą pewność, że podejmiecie słuszną decyzję na przykład, tak? Więc tutaj karty Wam w ten sposób radzą. Mogą jeszcze tu być taka rada, jeżeli macie dzieci, to też tutaj rada, by więcej czasu z nimi spędzać. I też powiedziałabym, że dla niektórych może być taka rada, żeby otwierać się też na nowe, ale nie jakieś bujanie w obłokach, tylko tak racjonalnie otwierać się na coś nowego. Dobrze. A przed czym Was ostrzegają w tym miesiącu? Mogą Was ostrzegać przed kimś, kto w jakiś sposób będzie chciał Was oczarować. Może tu pojawić się ktoś, jakiś mężczyzna, który będzie Was chciał zaprosić na przykład na jakieś spotkanie, randkę. No, może mówić, że mu zależy. Także faktycznie ostrzegają tutaj, mówiłam o powrocie być może kogoś, o kimś nowym, więc też tutaj uwaga na komunikację. No i ogólnie rada, uważaj na kogoś, więc kto się pojawi i będzie, właśnie mówię, może mówił miłe słowa, może chciał Ci dać prezent, zaprosić na spotkanie, randkę, także żeby uważać na taką właśnie osobę. Dziękuję Wam, panny, za uwagę. Życzę bardzo dobrego miesiąca i oby tutaj jakieś te sytuacje, o których mówiłam, jakieś mniej, powiedzmy, optymistyczne się nie wydarzyły, ale te optymistyczne jak najbardziej. I byście działali cały czas, tak? Tak jak Wam tutaj karty mówią, będziecie działać i po prostu dociekać i nie podejmować decyzji właśnie takich nagłych, gwałtownych, tylko takie przemyślane. Także tego Wam również życzę i do usłyszenia. Cześć.